Nie da się ukryć, iż transformacja, ewolucja czy rewolucja, można by powiedzieć, Romana Reignsa jest widoczna gołym okiem. Przez postać w The Shield, przez postać Big Doga, który był troszeczkę irytująca, do postaci Tribal Chiefa, która jest ciekawa, imponująca i chwalebna. Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargul, a to jest kanał Ani Słowa o wrestlingu, w którym oczywiście rozmawiamy o wrestlingu. Powracam po raz 274 na kanał, ponieważ mam ochotę sobie pogadać do Was, a ja mam nadzieję, że Wy będziecie mieli ochotę posłuchać tego, co mam do powiedzenia. A dzisiaj porozmawiamy sobie o Bloodline, o Romanie Reignsie, o Jeyu Uso, o braciach Uso, o Solo Sikoa i o The Rocku, który zapewne wkrótce się pojawi. Więc zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, a my lecimy. Nie da się też ukryć, że storyline, który został w sumie zapoczątkowany w erze pandemii, a tak naprawdę chodzi mi oczywiście o Jeya i Romana Reignsa, a tak naprawdę od momentu, w którym to Sami Zayn zaczął pojawiać się jako The Usos, The Usi, jest naprawdę ciekawy. Możliwe, że można powiedzieć, że jest to <laughs> najlepszy storyline w historii WWE. Ja szczerze powiedziawszy lubię długie storyliny, takie, które są przerywane jakimiś innymi rzeczami, gdzie niekoniecznie musi się pojawić właśnie historia dwóch, trzech, czterech postaci związana z danym storyline'em, tylko czasem od czasu do czasu pojawia się właśnie ktoś poboczny. I w tym wypadku pojawił się na przykład Cody Rhodes, pojawił się Drew McIntyre, ale i tak core całego tego storyline'u było Bloodline. No i trzeba powiedzieć sobie jasno, poszliśmy o krok dalej, bo Bloodline, gdybyśmy mieli cały czas dominację Bloodline w WWE, to by naprawdę mogło się źle skończyć, byłoby to nudne. A tak, w bardzo fajny, zgrabny sposób, bardzo ciekawy, interesujący i emocjonujący dla widza, dla fana WWE, przechodzimy na kolejny level tak zwanej wojny domowej, którą tak naprawdę nie wiemy jeszcze, kto wygrał. I trzeba powiedzieć, że jest to pierwszy etap tej wojny, bo zaraz dostaniemy walkę Jeya z Romanem Reignsem. Nie wiadomo, czy ten feud potrwa chwilę, czy potrwa troszkę dłużej. Gdzieś tam na pewno został zateasowany już program pomiędzy Solo Sikoem a Romanem Reignsem, bo widzimy, że trzeba w jakiś sposób wykorzystać trzeciego brata, trzeciego syna Rikishiego, czy trzeciego brata Jeya i Jimmy'ego, który notabene jest pokazywany w bardzo, bardzo ciekawy sposób. Nie mówiący nic, I musimy wiedzieć, że coś się dzieje na rzeczy. Moim zdaniem jest to dobre preludium do tego, by na WrestleMania pokazać właśnie walkę The Rock kontra Roman Reigns. Ale zanim jeszcze o tym powiem, powiem wam, że ta walka nie będzie miała pasa, jeśli do niej dojdzie. Wszystko zależne jest od tego, od The Rocka, <clears throat> o czym zaraz powiem. Uważam, że to jest idealny moment, żeby podbudować Judgment Day. Żeby Finn Balor zdobył jeden pas. Należy mu się. Seth Rollins to jest Seth Rollins, on sobie poradzi bez pasa. Zresztą fajnie wypromował już pas. Judgment Day cały czas kręcą się koło main eventu Raw, więc fajnie byłoby, gdyby dostał pas. Gdyby dostał pas właśnie Finn Balor. A uważam, że osoba, która posiada obecnie walizkę Money in the Bank, Damien Priest, mógłby wykorzystać właśnie walizkę na Romanie Reignsie i przejąć ten główny pas, żeby jeszcze bardziej podbudować dominującą stajnię Judgment Day. A potem moglibyśmy wykorzystać najbardziej nielubioną postać w WWE obecnie, czyli Dominika, który mógłby troszkę pomieszać i zdobyć też pas, ale to jest fantasy booking na inny odcinek. I w ten sposób Roman pozbyłby się zbędnego balastu, mógłby sobie zrobić chwilkę przerwy, mógłby się właśnie zacząć wyżywać na całej, że tak powiem, stajni Bloodline, pokazać, że to on jest jednak tym wielkim. I mógłby też właśnie wyzwać The Rocka na WrestleMania 40. Przechodząc właśnie do The Rocka. Wiecie, niby mieliśmy teraz WrestleMania w Hollywood, czyli wielkie miasto, flesze reflektorów i miał się pojawić The Rock, ale wiecie co? The Rock jest aktorem. Jest oczywiście byłym wrestlerem, ale Roman Reigns jest wrestlerem. Więc to by się nie imało. Nie zbudowali jeszcze tego dobrze storyline'u, tej podbudowy, żeby można było w fajny sposób to wykorzystać. Teraz, na WrestleMania 40, gdzie już budujemy prawie pół roku, nawet rok, storyline z Bloodline, z rodziną. Wiemy, że wszyscy są połączeni, są spokrewnieni ze sobą. Można byłoby to w fajny sposób wykorzystać. A The Rock prawdopodobnie teraz na jesieni pewnie będzie kręcił Fast and Furious 11. Więc myślę, że do grudnia, do listopada, ile można kręcić film? 2-3 miesiące.
Miałby czas, bo uwaga, spoiler, on wystąpi w następnej części Fast and Furious. Luke Hobbs, tak on się nazywał, powróci do swojej roli. Więc miałby 2-3 miesiące na to, żeby się przygotować do jednej walki o dominację w swojej rodzinie. Pas tu jest w ogóle niepotrzebny. I taka walka wywołałaby na pewno dużo emocji, dużą oglądalność w telewizji, w sieci, w social mediach. A o to chodzi. WrestleMania 40 to będzie coś naprawdę wielkiego. 39 to jednak była 39 i wiadomo, Los Angeles. 40 będzie w Filadelfii. Szkoda, że nie w Nowym Jorku. Wiecie, początek WWE i Madison Square Garden, pierwsza WrestleMania. Ale to i tak jest wystarczający powód, żeby sprowadzić The Rocka. The Rock i tak sobie poradzi. Nieważne, kto wygra tą walkę. Bo jeśli ją wygra The Rock, to nic mu to nie da. Natomiast jeśli wygra Roman Reigns, będzie to po prostu stworzenie mega, giga, super, ekstra wrestlera, który jest naj, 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 no po prostu jest <laughs> no, najlepszy w historii. A myślę, że i tak w jakimś tam stopniu chcą zbudować właśnie taką postać Triple H i inni kreatywni. Ja to tak widzę. Ja tu widzę walkę The Rocka na WrestleMania z Romanem Reignsem i widzę też walkę Jaya z Jimmy Uso. Można byłoby też w ten sposób poruszyć, że to Jay cały czas był, że tak to powiem, na piedestale, to on dostawał walki o mistrzostwo. Jimmy może być zazdrosny w jakiś tam sposób, co też może doprowadzić do walki właśnie braci. A już dostawaliśmy walkę braci na WrestleMania, na przykład Jeff Hardy kontra Matt Hardy, ale podbudowa do tej walki była po prostu denna. A co z Solo Sikoą? Myślę, że Solo Sikoa gdzieś będzie się kręcił wokół tego storyline'u. Teraz na pewno dostanie w jakiś sposób program. Fajnie byłoby, gdyby się pojawił właśnie też Rikishi, który też mógłby być fajnie wykorzystany do tego storyline'u. Powiedzcie mi, co wy sądzicie na ten temat. Dajcie mi znać, proszę, w komentarzu. Ja jestem Paweł Kargi Kargol, a to był kanał Ani Słowa o Wrestlingu. To był podcast na temat Bloodline. Słyszymy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć, a raczej do usłyszenia.